Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Murawa T V. Ja jestem Kinetyk i dzisiaj mam dla was materiał specjalny, ponieważ dzisiaj nie będzie materiału z tworzenia jednego kuponu, a dzisiaj będzie materiał z możliwością wygrania sześćdziesięciu pięciu tysięcy złotych, także zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania, bo myślę, że będzie się działo. Ale o co tutaj chodzi? No jesteśmy, moi drodzy, dzisiaj na stronie piłkarskiego jackpota, jak widzicie. Oczywiście strona ta jest na Betclicu, więc jeżeli jeszcze konta na Betclic nie masz, to zapraszam cię bardzo serdecznie do założenia z linku w opisie. Z kodem B T V pięćdziesiąt zyskujesz pierwszy bezpieczny zakład bez ryzyka do pięćdziesięciu złotych, a więc bardzo serdecznie Cię do tego zachęcam. No i oczywiście znajdziesz tam również link właśnie do piłkarskiego jackpota, w którym mając konto na Betclic będziesz mógł zagrać. Ale o co generalnie rzecz biorąc chodzi? Mamy sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych do podzielenia na osoby, które poprawnie wytypują mecze dwudziestej czwartej kolejki Premier League. Także tutaj mamy spis spotkań. Ja wiem, że troszeczkę chaotycznie Wam będę latał po tym wszystkim, ale jeżeli chcecie na spokojnie sobie przejrzeć, no to strona będzie w opisie. Ja po prostu już się z tym zapoznałem, więc mniej więcej wiem, o co chodzi. Chcę Wam przedstawić tylko najważniejsze informacje. Stawiamy po prostu kupon. Mamy maksymalnie pięć takich kuponów w tej promocji do postawienia. Minimalna stawka na kuponie to jest dziesięć złotych. No i tutaj, jak widzicie, tylko kursy przedmeczowe, na, tylko zakłady przedmeczowe na te spotkania, czyli możemy postawić zwycięzcę bądź ewentualny remis. No i gracze, którzy trafią rozstrzygnięcie dokładnie ośmiu tych meczów, podzielą między siebie pulę sześćdziesięciu pięciu tysięcy, a jeżeli ktoś trafi jako jedyny, mam nadzieję, że to będę ja, chociaż oczywiście zobaczymy, jak to wyjdzie, no to zgarnia wtedy całą pulę, a jeżeli wydarzyłaby się sytuacja, w której nikt nie zgarnie całej puli, no to ona zostanie powiększona na kolejny piłkarski jackpot. Dodatkowo bonusik, mam nadzieję, że znacie Maćka Futrola, e, znaczy Maćka Disblastera z kanału Futrol, tak chyba powinienem najlepiej go e, przedstawić. E, jest to oczywiście osoba zajmująca się e, piłką nożną, nagrywająca materiały o piłce nożnej, e, no i jeżeli uda Wam się wytypować więcej spotkań poprawnie niż właśnie Maciek, no to zgarniacie jeszcze dodatkowo dziesięć złotych, także też fajna sprawa, tutaj możecie sobie podejrzeć jego kupon. Ja gdzieś tam na niego patrzyłem, ale tylko pod kątem tego, czy nasze kupony, nasze typy nie będą się pokrywać i zauważyłem, że nie, ponieważ ja jestem osobą, która dzisiaj planuje podejść do tego troszeczkę inaczej. Ale jak? No wraz ze mną, moi drodzy, przejdźmy przez tą, cały, przez ten cały etap, klikamy dołącz i lecimy. Jak widzieliście, zostałem poprawnie zapisany do tego konkursu, a więc możemy przejść już do naszych typów i zaczynamy od spotkania Leicester z Liverpoolem. Tutaj większość stawia oczywiście na zwycięstwo The Reds i powiem szczerze, że ja gdzieś tam tworząc teraz te moje typy, nie chcę Wam mówić, że właśnie tak macie stawiać, bo jest to bardziej w formie zabawy, jest to bardziej w formie takiego odcinka specjalnego i dlatego ja dzisiaj chciałbym raczej pójść w to, że spróbuję przewidzieć takie wyniki, które może nie są takim najbardziej oczywistym wyborem, bo jeżeli chciałbym iść w najbardziej oczywiste wybory, to bym po prostu poleciał po tym, jak ludzie typują po tak naprawdę najniższych kursach i nie byłoby zabawy. Ja dzisiaj chciałem przewidywać jakieś takie rzeczy, które mogą się zdarzyć w tych spotkaniach, które będą dużą niespodzianką. I zacznijmy od właśnie spotkania Leicester z Liverpoolem, gdzie ja Ku takiej troszeczkę może na przekór, że tak powiem, postawię na Leicester. Tylko osiem procent typuje zwycięstwo Lisów, ale trzeba wprost sobie powiedzieć, że jest to zespół bardzo mocny na swoim terenie, a Liverpool ostatnio no w gorszej dyspozycji. Myślę, że też mental tej drużyny nie jest taki jak wcześniej, zresztą o tym nawet świadczy kurs, że tu mamy dwa zero siedem, a nie jakieś, nie wiem, jeden przecinek osiem na przykład, więc widać, że wcale ten Liverpool nie jest tutaj takim wielkim, wielkim faworytem. Oczywiście nie można mówić, że nie jest faworytem, bo jest to oczywiście zespół lepszy, natomiast Leicester obecnie trzecie w lidze i ja myślę, że oni tutaj zawalczą i że to spotkanie mogą nawet wygrać. Idziemy dalej do spotkania no, na dole tabeli, tabeli Crystal Palace kontra Burnley. E, tutaj też powiem szczerze, że zastanawiałem się, co by tutaj ostatecznie dać, ale powiem szczerze, że na przekór pójdę w remis. E, tak coś czuję, że w tej kolejce może być naprawdę dużo remisów i to będzie jeden z tych meczów, które tak sobie postawię. Też stawiając osiem spotkań, bądźmy szczerzy, ja najczęściej tworząc dla Was kupony przeszukuję no, dziesiątki spotkań, może, może czasami kilkanaście, czasami kilkadziesiąt spotkań, szukam tych najciekawszych pod względem kursów, obecnych form drużyny, tego w jakimi piłkarzami dysponują na dany moment, bo wiadomo, że w czasach koronawirusa no nie wszyscy mogą dysponować swoimi najlepszymi piłkarzami, natomiast tutaj typując osiem meczów, no to jest trochę loteria, ale to jest właśnie trochę zabawa i w to dzisiaj sobie idziemy, dlatego też tutaj postawimy po prostu na remis. Normalnie pewnie tego meczu nigdy bym nie wrzucał na kupon, bo tu może zdarzyć się absolutnie, absolutnie wszystko. Dalej mamy mecz Manchesteru City z Tottenhamem, tutaj czysta jedyneczka. Jakby The Citizens nie grali u siebie, tylko na wyjeździe, to pewnie też bym postawił na ich zwycięstwo, aczkolwiek nie byłbym aż tak pewien. Tutaj spotkanie z Tottenhamem, który ostatnio przegrał chociażby z Evertonem pięć do czterech. Jose Mourinho sam mówił, że to jest po prostu niewybaczalne tracić pięć bramek w meczu jedenaście na jedenaście, więc na pewno Tottenham bardziej się skupi na defensywie w tym spotkaniu niż nad, na defensywie w spotkaniu właśnie z Evertonem, aczkolwiek mimo wszystko uważam, że Manchester City ma zawodników, którzy będą w stanie Tottenhamowi się przeciwstawić. Teraz mecz, moi drodzy, Brighton z Aston Villą. Tutaj jeżeli chodzi o kursy przedmeczowe i o typowania, jak widzicie, większość stawia na Aston Villę. Ja mimo wszystko uważam, że w tym spotkaniu może być bardzo, ale to bardzo ciekawie. I Aston Villa gra troszeczkę w taką kratkę, to znaczy jakbyście zobaczyli ich, ich formę, to jest zwycięstwo, porażka, zwycięstwo, porażka. Teraz teoretycznie ligowo wychodziłoby na porażkę, także powinniśmy teoretycznie postawić na zwycięstwo Brighton i powiem szczerze, że tak właśnie zrobię. Mimo tego, że jest to trochę na przekór, ale tak jak mówię, ja w takich konkursach, kiedy do zgarnięcia jest sześćdziesiąt pięć tysięcy, no chcę iść po tą pełną pulę i jak sobie zauważycie, to generalnie rzecz biorąc stawiam bardzo często na te rzeczy, na które inni nie stawiają, ale to nie są rzeczy, które się nie mogą wydarzyć, tak? To, to nie są jakieś dziwne typy, które, które zakładałyby po prostu zwycięstwa znacznie gorszych drużyn nad drużynami znacznie lepszymi. Tutaj jeżeli chodzi o Brighton i Aston Villa, widzieliśmy Brighton w spotkaniu z Leicester ostatnio w pucharze, ta drużyna nie prezentowała się wcale źle.
I no, generalnie rzecz biorąc, wydaje mi się, że u siebie mogą powalczyć o to zwycięstwo, chociaż tak jeszcze tu mi śmierdzi remisem. Nie wiem, nie wiem troszeczkę, czy nie zmienię jeszcze tego swojego typu w tym ostatnim momencie. No dobra, dobra, dajmy, moi drodzy, na remis. Dajmy na remis w takim razie. Tutaj widzicie, nawet, nawet mimo tego, że sobie wcześniej gdzieś tam przygotowałem te typy, no to je jeszcze zmieniam w trakcie, bo, bo to jest bardzo ciężki mecz po prostu do wytypowania, co zresztą widać po kursach, bo, bo są one po prostu bardzo zbliżone na zwycięstwa obu zespołów. No i przechodzimy do walentynek. Do niedzieli czternastego lutego zaczynamy od spotkania Southampton z Wolverhampton. Southampton ostatnio w tragicznej, ale to naprawdę w tragicznej formie, jeżeli chodzi o ich spotkania ligowe. Ja ostatecznie stwierdziłem, że tutaj również postawię na remis, tak jak już wcześniej powiedziałem. Wydaje mi się, że to może być taki weekend właśnie remisów Premier League i wydaje mi się, że Southampton z Wolverhampton mogą się tutaj podzielić punktami. Myślę, że to będzie jakiś remis bramkowy. Myślę, że można by było tutaj spokojnie obstawić jakiegoś B T T S a na takim normalnym kuponie, co nie ukrywam, że może zrobimy już w jutrzejszym odcinku, ale na to musimy poczekać, bo jeszcze przyznam szczerze, nie mam po prostu kuponu przygotowanego na jutrzejszy odcinek, bo muszę zobaczyć, jak to wszystko będzie wyglądało. Zresztą w jutrzejszym odcinku akurat może zajmiemy się tymi meczami, ale nie obiecuję, zobaczymy po prostu, tak jak mówię, muszę jeszcze to sobie wszystko przeanalizować. Dalej mamy spotkanie West Bromu z Manchester United. Tutaj oczywiście stawiamy na zwycięstwo Manchesteru. Bardzo szanuję te osoby, które gdzieś tam stawiają remis, bo zakładam, że to są osoby, które próbują podobnie jak ja po prostu lecieć na całą pulę i wierzą w to, że dadzą radę takim na przykład zakładem wyeliminować dziewięćdziesiąt dziewięć procent pozostałych osób. Także oczywiście trzymam kciuki za to, żeby mi siadło, ale, ale również życzę szczęścia osobom, które gdzieś tam starały się w pewien sposób zaryzykować. No i przechodzimy do dwóch ostatnich spotkań. Mamy mecz Arsenalu z Leeds. I tutaj powiem szczerze, że też mi gdzieś tam trochę śmierdzi tym remisem. Leeds w całkiem, całkiem niezłej dyspozycji, chociaż Arsenal, no ciężko tutaj powiedzieć, powiem szczerze. Natomiast tutaj postawię na Arsenal, grają u siebie, u siebie gra im się znacznie, ale to znacznie lepiej, więc myślę, że z Leeds sobie poradzą, chociaż oczywiście gdzieś tutaj tym remisem też troszeczkę śmierdzi, natomiast jednak stawiam po prostu tutaj na czerwoną część Londynu. Oraz ostatni, moi drodzy, mecz Everton kontra Fulham. No tutaj mamy mecz zespołu, który będzie się gdzieś tam bił, może nawet o europejskie puchary, kontra zespół, który będzie się bił o to, żeby z ligi nie spaść, więc tu jak najbardziej stawiamy na Everton, moi drodzy. Tak więc, moi drodzy, to wszystko się prezentuje. Zwycięstwo Leicester, remis Crystal Palace z Burnley, zwycięstwo Manchesteru City, remis Brighton z Aston Villą, remis Southampton z Wolverhampton, zwycięstwo Manchesteru United, zwycięstwo Arsenalu oraz zwycięstwo Evertonu. Kurs całkowity to siedemset trzy pięćdziesiąt sześć, także do wygrania sześć tysięcy sześćset osiemdziesiąt pięć złotych i sześć groszy, ale przede wszystkim, moi drodzy, do wygrania mamy sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych, co mam nadzieję, że nas czeka. Ja, moi drodzy, dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka i serdecznie zapraszam do wspólnej zabawy na Betclic. Odpowiednie linki znajdziecie naturalnie w opisie, znajdziecie je również w przypiętym komentarzu, także link do rejestracji. Pamiętajcie koniecznie, żeby wpisać kod B T V I P pięćdziesiąt, dzięki któremu otrzymacie pierwszy zakład bez ryzyka. No i będzie tam również oczywiście link właśnie do piłkarskiego jackpota, dzięki któremu do zgarnięcia macie sześćdziesiąt pięć tysięcy. Zapraszam gorąco do wspólnej zabawy, stawiajcie nawet te pięć kuponów, jeżeli chcecie, bo taka jest maksymalna liczba kuponów w zabawie, e, tego naszego jackpota i trzymam za siebie, ale również oczywiście za was kciuki, żeby wam się powiodło jak najlepiej i żebyście wy również wygrali jak największą liczbę pieniędzy. Teraz nie pozostało mi nic innego, jak się z wami pożegnać, także zostawcie, moi drodzy, łapkę w górę, będę za to bardzo wdzięczny, subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych naszych typowań, a ja już dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się, na razie!